Dzień dobry, dzień dobry. Muszę trochę nosa wytrzeć, bo tu chłodno. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj gościmy w ośrodku szkoleniowym SWAT Swat w Łodzi, czyli Polska Centralna. Jeżeli chcecie zobaczyć, co się dzieje w takim ośrodku szkoleniowym, który zajmuje się szkoleniami tak naprawdę wszelakiej maści do wykonywania prac wysokościowych, zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Chciałbym dzisiaj przedstawić Wam z jednej strony, jak wygląda takie szkolenie i wykorzystywanie w trakcie szkolenia tych różnych elementów sprzętowych, tych zabawek, które tu wiszą jako tło do dzisiejszego, do tej części mówionej tego odcinka. A z drugiej strony też chciałbym odpowiedzieć na dwa pytania, które pojawiły się na <laughs> moim YouTubie, na moim kanale pod wcześniejszymi filmami dotyczącymi prac wysokościowych. Były to dwa pytania. Pierwsze z nich dotyczyło faktu, czy wymagane jest jakieś doświadczenie do odbycia takiego certyfikowanego kursu do pracy na wysokości w dostępie linowym. Drugie z nich dotyczyło tego, czy w jakiś sposób taki certyfikowany kurs definiuje wysokość, na której możemy wykonywać tę pracę. Jeżeli chcecie poznać odpowiedzi na te pytania, zapraszam do oglądania.
Skupię się na pierwszym z zadanych pytań, czyli czy wymagane jest doświadczenie, żeby odbyć w ogóle taki kurs. Generalnie te kursy typu IRATA, typu SPRAT, typu OTDL posiadają jakby różne poziomy, nazwijmy to roboczo, wtajemniczenia. Są to zazwyczaj trzy poziomy, poziom pierwszy, drugi i trzeci. Skupmy się na ten moment na poziomie pierwszym, czyli jest to tak naprawdę poziom, do którego przystąpić do takiego kursu na poziom pierwszy może przystąpić tak naprawdę każda osoba, która wyrazi taką chęć, która zapisze się na taki kurs, oczywiście będzie też musiała za niego zapłacić oraz będzie na tyle sprawna fizycznie, żeby sobie jakby poradzić na tym kursie. Tutaj ten element sprawności fizycznej to też nie jest tak, że wymagane jest, wiecie, nie wiadomo jaka sprawność. Niemniej jednak bycie sprawnym w odbywaniu tych kursów po prostu nie przeszkadza, może nam tylko i wyłącznie pomóc. W trakcie takiego kursu nie jest od Was wymagane jakiekolwiek wcześniejsze doświadczenie. Znowu, jeżeli je macie gdzieś tam nabyte albo macie jakieś tło, powiedzmy takie sportowe, tak to nazwijmy, nie wiem, typu wspinanie, typu na przykład speleologia, to też w jakiś sposób Wam pomoże, ale w żaden sposób też nie jest to tak, że to wpływa jakoś turbo korzystnie, że daje Wam fory i w ogóle będzie Wam super. Po prostu z pewnymi rzeczami jak przebywanie na wysokości, czy też operacje sprzętowe będziecie trochę bardziej już oswojeni. Taki kurs na poziom pierwszy, jak powiedziałem przed chwilą, może odbyć tak naprawdę każda osoba. Kto w ogóle interesuje się takimi kursami? Czasami jest to chęć zmiany pracy. Szukamy jakichś nowych różnych alternatyw. Czasami, nie wiem, trafiają na przykład na te kursy, nie wiem, osoby, które już są w wieku lat tam niecałych 40 na emeryturze, bo na przykład są to jacyś byli mundurowi. Oczywiście nie jest to sytuacja częsta, jest to jeden tylko i wyłącznie z przykładów. Czasami ktoś zobaczy na przykład na YouTubie, wiecie, jakiś materiał na przykład z pracy na turbinach wiatrowych, czy gdzieś tam z pracy na morzu i stwierdzi, że jest to dla niego interesujące, zafascynuje go to i szuka takiej możliwości szkolenia. Czasem po prostu z pobudek czysto finansowych. Ktoś gdzieś pracuje, słyszymy o tym, że gdzieś zarabia jakieś dobre czy też lepsze pieniądze niż te, które my na chwilę obecną gdzieś generujemy w jakiejś zupełnie innej pracy i powoduje to, że zaczynamy się interesować tego typu szkoleniem.
Już ta motywacja i z drugiej strony taka otwarta głowa daje nam taką możliwość, że jesteśmy, no bo zmierzam do tego jakby co może nam pomóc, żeby ten kurs zdać, żeby się nauczyć tych różnych manewrów. Sytuacja jest taka, że jeżeli jesteśmy zaangażowani, mamy otwartą głowę i potrafimy się uczyć nowych rzeczy, na pewno sobie z tym jesteście w tym momencie w stanie poradzić i taki kurs ukończyć z wynikiem pozytywnym. Ile trwa taki kurs? Jest to w Polsce najczęściej 4 dni, to jest taka długość minimalna, zazwyczaj jest to 4 lub 5 dni. Kurs kończy się egzaminem. Egzamin przeprowadza zewnętrzny egzaminator, który nie jest związany z ośrodkiem, nie widzi Was, jaką Wy pracę wykonujecie w trakcie tego tygodnia szkoleniowego, czy popełnialiście wcześniej jakieś błędy, czy ich nie popełnialiście, czyli tak naprawdę do egzaminu przystępujecie z taką czystą kartą i to, jak na tym egzaminie sobie poradzicie, to jakby owocuje jego zdaniem lub jego niezdaniem. Czego się uczymy w trakcie takiego kursu? Uczymy się tak naprawdę poruszania się po linach i z wykorzystaniem tych nowych umiejętności, tego poruszania się, jesteśmy w stanie dotrzeć do miejsc i wykonać pracę, co ważne, bo jakby w trakcie kursu uczymy się poruszania po linach, ale nie uczymy się jakby tego, w jaki sposób już kolokwialnie mówiąc, wywiercić dziurę w ścianie czy coś pomalować. Jest to nauka tak naprawdę dostania się do miejsca pracy i czy to będzie zjazd, czy to będzie jakieś podejście, czy jakiś inny manewr i dopiero po tym jakby dojściu do tego miejsca pracy będziemy tą naszą pracę wykonywać w zależności od funkcji. Czy te kursy przygotowują do jakiejś specjalnej, wiecie, wysokości, na której możemy pracować? Tu nie rozwodząc się już jakby nad tym, jakie mamy tam w polskim ustawodawstwie te wymagania, kiedy praca jest pracą na wysokości, kiedy nie jest. Jeżeli jesteście też ciekawi takiego materiału, to zostawcie informację w komentarzach. Generalnie te kursy, one nie przygotowują do jakiejś specjalnej wysokości, na której mamy pracować. Możecie po zdanym egzaminie i otrzymanym certyfikacie, możecie na przykład na następny dzień po odebraniu tego certyfikatu udać się, nie wiem, do pracy na wiatraki, czyli na turbiny wiatrowe, które będą w wysokości, nie wiem, 160 metrów, czy tam jeszcze w tej chwili już są podobno też wyższe, czy też traficie gdzieś, nie wiem, do pracy na morze, albo pojedziecie myć jakieś wysokie, przeszklone budynki w tych większych miastach Polski, które też wysokość mają dużą, ale równie dobrze możecie wykonywać też pracę w tym dostępie linowym na niższych wysokościach, wykonując jakieś prace na przykład remontowo-budowlane, czy prace innego typu, które wymagają tego typu dostępu budowlanego. Budowlanego, Boże, się zagadałem sam siebie na śmierć. Tego typu dostępu oczywiście linowego.
Jeżeli macie więcej pytań i chcielibyście dowiedzieć się więcej na temat tego typu pracy i tego typu kursów, naprawdę zachęcam do zostawiania tych pytań w komentarzach, bo macie jakby realny wpływ na tematykę tych odcinków i tego, co poruszam w tych odcinkach. Pamiętajcie również o subskrypcji. Te nowe pojawiające się subskrypcje motywują do dalszej pracy, do tego, żeby te odcinki pojawiały się nieco częściej. I tyle. Zapraszam Was teraz na materiał, który nakręciłem przez ostatnie kilka dni w ośrodku szkoleniowym SWAT, SWAT w Łodzi.
And butterfly landed on flower. He was invited to the sweet fragrance. And butterfly landed on flower. She wanted lots of wings on the sofa. They needed a little nest to live for a new place and new that just fancy, fancy. Ooh, mm-hmm, yeah. Your secret kisses set me free from something, but I have believed for a long time. I don't care about such a trivial life, irresponsible love like this, yeah. We don't need some promise of we don't need faith, we don't need reality. Any single thing is momentary dream. That's why you just say I love you. Ooh, mm-hmm, yeah. I know it doesn't go very if I sing silly because I always satisfy all the things. I'm crossing this wonderland is not easy, so I look for somewhere that can relieve me. Forever, we don't need some promise of we don't need to pay, we don't need reality.
We never need to say goodbye to so please just say I love you. Ooh, ooh, ah.